Dzień dobry, witam Państwa, Radosław Wajdyn, doradca uprawowy. Znajdujemy się w tunelu foliowym, gdzie przed chwilą posadzono paprykę odmiany Muriel. Co teraz robimy i na co trzeba zwrócić uwagę? Drodzy Państwo, przed wysadzeniem rośliny zostały zasilone nawozem Nutriel z przewagą fosforu oraz Algael w dawce etykietowej. Natomiast teraz, w tej chwili po wysadzeniu, z punktu widzenia tego, że przyjdą chłodne dni ochłodzenia, spadki temperatur, należałoby zastosować Biofert i AZ30 w dawce pół litra na tunel 240 m2, każde z tych produktów, oraz zabieg dolistny Assimila. Dlaczego? Dlatego, że Assimila jest produktem zabezpieczającym rośliny przed wahaniami temperatur, przed stresami, ograniczy ten negatywny wpływ stresu i zabezpieczy rośliny przed tymi spadkami temperatur. Właśnie dlatego rekomenduję wykonanie tego zabiegu przed przyjściem okresów chłodów i dobę po ustąpieniu tych okresów chłodów. To w pełni pozwoli zabezpieczyć rośliny, a Biofert i AZ30 zabezpieczy system korzeniowy oraz pozwoli w pełni wykorzystać wodę i składniki pokarmowe, bo jak Państwo wiecie, spadki temperatur niewłaściwie wpływają na pobieranie fosforu oraz transport wszystkich składników systemu korzeniowego do góry. Warto również wspomnieć, że produkt AZ30 zawiera trzy formy azotu: forma amidowa, amonowa i azotanowa. Czyli są to formy, które dostępne są w różnych okresach czasu, w zależności oczywiście od temperatury i wilgotności gleby. Dostępność tych form azotu może się różnić, natomiast długość dzięki zastosowaniu Z30 tego dostępnego azotu pozwoli w pełni zabezpieczyć rośliny i wspomoże ten wzrost i rozwój roślin na tym początkowym etapie, który jest bardzo, bardzo ważny. Start i właściwe zabezpieczenie rośliny w tym newralgicznym momencie będzie rzutować na cały okres produkcji.